Are you with me?
Siemanko moi drodzy, jak na pewno zauważyliście, ostatnio sporo czasu spędzam przy grze Overwatch, która wyszła 24 maja, czyli no w zasadzie jakieś półtora tygodnia temu. O ile jest to gra, która naprawdę daje mi mega frajdę i muszę powiedzieć, że na pewno jest to jedna z gier, które najwięcej przyjemności mi sprawiają z grania, szczególnie kiedy gra się ze znajomymi, kiedy ma się tą komunikację i można różne rzeczy wspólnie robić, bo ta gra właśnie na taki teamplay jest nastawiona. To jest jeszcze kilka rzeczy, które moim zdaniem można poprawić i to nie jest jakby czepialstwo, tylko moje pomysły na to, jak mogłoby być jeszcze fajniej. Mam tych punktów 7 i możemy zacząć od omawiania od samego początku, czyli tryb rankingowy. Oczywiście jest to rzecz zapowiedziana, miała wyjść raczej w czerwcu. Z tego co mi wiadomo, ma wyjść albo jakoś pod koniec czerwca, albo na początku lipca. Być może zmieni to troszeczkę community, bo będzie więcej tryhardowania, natomiast myślę, że na pewno jest to fajna rzecz we wszystkich grach typu powiedzmy MOBA czy typu FPS, a to w zasadzie jest takie pi razy drzwi połączenie MOBY z FPS-em. Tryby rankingowe są, także na pewno fajnie będzie pograć. Tylko kwestia tego, jak to podzielą, no bo oczywiście możemy grać sami albo możemy grać z znajomymi, no i też jakby nieporównywalne jest granie we dwóch, a granie w sześciu, także no jestem ciekawy, jak to zostanie rozwiązane. Tak czy inaczej tryb rankingowy to jest na pewno coś, co by nam się przydało. Drugą rzeczą jest możliwość zmiany skórki w postaci w menu wyboru bohatera. Mamy taką opcję dostępną w zasadzie no, w wielu grach. Pierwszy przykład, który mi się nasuwa, to gra, w którą ja sam dużo grałem, czyli Dota. Dokładniej Dota 2 teraz. Tam też mamy skórki bohaterów i też już po wybraniu postaci, tam jednej, tam ze 100 iluś tam, mamy możliwość zmienienia sobie skórki. Tutaj takiej możliwości nie ma, oczywiście moglibyśmy też zmienić graffiti i tym podobne rzeczy. Plus też jakby do tego punktu możemy dorzucić to, że fajnym pomysłem byłoby, gdybyśmy mieli takie notki biograficzne odnośnie bohaterów, mogłyby być jakieś skrócone wersje, żeby też móc się zapoznać z tym w grze, bo tak naprawdę w grze tego nie ma. Mamy bardzo dużo lore związanego z Overwatchem, zresztą jak z każdą grą Blizzarda, natomiast no nie ma czegoś takiego dostępnego w grze, trzeba samemu poszukać, poszperać w internecie i sobie poczytać, jeżeli ktoś oczywiście ma taką ochotę. Stanowczo polecam, bo moim zdaniem naprawdę W fajny sposób to zostało, że tak powiem, napisane, także jeżeli ktoś by był zainteresowany, to tam call me, to podrzucę wam parę fajnych linków. Jako trzeci punkt mam możliwość ponownego dołączenia do gry. Chociażby wtedy, kiedy gramy w grupie. Bo teoretycznie jak nas wyrzuci za AFK albo, nie wiem, rozłączy nam internet, to instant dorzuca nam jakiegoś innego gracza i będziemy mogli powrócić do grania ze swoimi znajomymi dopiero od następnej gry. Też ten czas AFK jest troszeczkę krótki moim skromnym zdaniem, bo czasem jest tak, że człowiek pójdzie do toalety, wróci, a już nie jest w grze. Co akurat jest dość słabe, mimo że tam na początku jest dość sporo czasu od wyboru postaci do faktycznego startu gry. Także taka możliwość ponownego dołączenia do gry byłaby naprawdę spoko, szczególnie biorąc pod uwagę właśnie chociażby mecze rankingowe, które tam gdzieś tam mają się pojawić, a gramy tutaj ekipą, kolega pójdzie się wysikać i okaże się, że już nie gramy ekipą, tylko gramy w pięciu z jednym randomem, tak? Także myślę, że to jest rzecz, którą jakoś tam wypadałoby sensownie rozwiązać. Punkt czwarty jest czymś, co właśnie jakby na podstawie Doty mi przyszło do głowy, czyli rozszerzone podpowiedzi dotyczące umiejętności. Wersja podstawowa, tak jak teraz naciskamy F1, mówiłaby, co ogólnie robi dana umiejętność, czyli że tam, no nie wiem, to robi to i to i w taki sposób mniej więcej, tak jak mamy to teraz powiedziane. A mogłaby być też opcja do zaznaczenia odnośnie rozszerzonych podpowiedzi. Rozszerzone podpowiedzi dawałyby nam dokładne wartości, które dana umiejętność sobą, że tak powiem, reprezentuje. Na ten przykład rzecz, która jest niezmienna, to jest na przykład leczenie Roadhoga. Ta miksturka, którą on wypija, ona zawsze leczy konkretną ilość obrażeń, no i moglibyśmy mieć to napisane, że dokładnie tyle leczy. Tak samo powiedzmy moglibyśmy mieć odnośnie, nie wiem, tarczy Reinharda, że ona tyle i tyle wytrzymałości ma. Myślę, że to by była fajna rzecz, bo tak naprawdę robimy to wszystko na wyczucie, chyba że ktoś się zacznie w to wgryzać i sprawdzi, ile to tak naprawdę zadaje wszystko obrażeń. Jako punkt piąty mam możliwość kupowania skrzynek z nagrodami za walutę w grze, plus dodatkowe możliwości zdobycia tej waluty przez zadania lub osiągnięcia. Myślę, że to jest <clears throat> rzecz, która w wielu innych grach występuje. Znaczy te skrzynki szybko się farmi, bo poziomy szybko się wbija. Natomiast myślę, że zawsze fajnym pomysłem by było, gdyby można było je kupować za to złoto. Wcale nie musiałyby być jakieś specjalnie tanie, już nie przesadzajmy, powiedzmy, nie wiem, po 250 czy po 500 tej waluty, żebyśmy też tych skrzynek nie mieli jakoś mega dużo, no bo w końcu też chcą zarobić na tym, bo na przykład 50 skrzynek kosztuje chyba tyle, co gra, albo nawet więcej. Także myślę, że to by była fajna rzecz, a jakby były na przykład, nie wiem, no raz w tygodniu zadanie, żeby tam, nie wiem, wygrać 5 gier grając daną postacią i wtedy dostajemy jedną skrzynkę. To wcale myślę nie byłby zły pomysł. To jest bardzo podobna rzecz, którą mamy w Hearthstone'ie. No i myślę, że sprawdza się to bardzo fajnie. Oczywiście tam tych kolekcjonerskich rzeczy jest dużo więcej do zdobycia, ale myślę, że w Overwatchu jak będą dodawali postacie, dodawali jakieś tam kolejne skiny, graffiti i tak dalej, i tak dalej, to może to być całkiem fajny pomysł, żeby coś takiego właśnie wprowadzić. Punkt szósty. Moglibyśmy mieć jakieś dodatkowe bonusy weekendowe. W wielu grach to jest praktykowane, tak zwane Double XP Weekends, gdzie na przykład właśnie od piątku, powiedzmy od 18 do poniedziałku do 6 rano mamy expa razy 2. Chociażby, albo nie wiem, od soboty od 00 do niedzieli do 24:00 mielibyśmy podwójne expa. I myślę, że to wcale nie byłoby jakiś zły pomysł. No nie wiem, myślę, że to by była fajna opcja i wtedy jeszcze więcej osób by było zachęconych do grania, mimo tego, że na pewno w weekendy więcej osób gra, no bo więcej osób po prostu ma czas, nie ma szkoły, pracy i tak dalej, i tak dalej, i może poświęcić trochę więcej czasu na granie na komputerze. Ostatni punkcik to taka drobna rzecz, która mi przyszła do głowy. Możliwość oznaczenia się jako looking for group na liście znajomych. No bo na ten przykład mamy tam, nie wiem, 5 znajomych, którzy grają i nie chce nam się co 10 minut pisać do nich, czy może ewentualnie nie chcieliby pograć razem. No a można by było po prostu zrobić coś takiego, że jak ktoś otwiera tą listę znajomych, będąc w grze, to ma zaznaczone, że o, ten i ten ziomek to szuka grupy i można go śmiało zaprosić, tak? Tak myślę, że to by była całkiem, całkiem spoko opcja. Podobnie bodajże jest w WoWie, że tam jakoś to można zaznaczyć, że się jest looking for group, ale nie wnikam, dawno w WoWa nie grałem, więc nie wiem do końca, jak to działa, nie wiem, czy to jest też kwestia tych Dungeon Finderów i tym podobnych rzeczy, czy można to zrobić w jakiś tam inny sposób. Tak czy inaczej, taka mała opcja. Myślę, mogłaby być fajnym pomysłem. I takie 7 punktów przyszło mi do głowy, 7 punktów, które mogłyby sprawić, że Overwatch byłby jeszcze fajniejszą grą, jeszcze przyjemniej by się w niego grało, jeszcze większe możliwości byśmy mieli. No i myślę, że fajnie by było coś takiego zobaczyć. Może, nie wiem, ktoś to zobaczy i moje sugestie jakoś tutaj pomogą w rozwijaniu gry, która naprawdę, muszę powiedzieć, Blizzardowi wyszła. Tak czy inaczej, czekam oczywiście na wasze opinie, bardzo chętnie się dowiem, co wy o tym myślicie, może macie jakieś inne pomysły, może niekoniecznie się zgadzacie z tym, co ja tutaj powiedziałem. Zapraszam was serdecznie do komentowania <clears throat> pod tym filmikiem. No i zapraszam was też do kolejnych filmów. Chętnie, że tak powiem, przygotuję dla was kolejne materiały z Overwatcha, czy to jakieś gameplaye, czy to jakieś tego typu jakieś informacyjne, że tak powiem, filmiki, także jeżeli macie ochotę na więcej podobnego typu materiałów, to zostawcie suba i myślę, że będziemy na bieżąco rozwijać, że tak powiem, <clears throat> materiał z nowej gierki Blizzarda. A tymczasem, moi drodzy, powodzenia w waszych grach, do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Hej!